Witajcie w kolejnym odcinku z Archiwum Metru Nui. Tym razem przybliżenie postaci wojownika zmagającego się z traumą po utracie towarzyszy. Traumą, która ostatecznie zaprowadziła go w mroczne głębiny Mari Nui. Historia Toa Lesovikka. Bohater zaczynał jako Lematoranin. Żył w wiosce na nienazwanej wyspie wraz z przyjaciółmi, Tamatoraninem Sardą i Gamatoranką Idris. W pewnym momencie swojego życia przeszedł przemianę w Toa Powietrza i został liderem drużyny Toa Kordak, pierwszej drużyny Toa zebranej pod przywództwem jednego lidera. Tragedia, która miała na zawsze odcisnąć na nim piętno, przyszła, gdy wraz z towarzyszami zmierzył się z hordą Zyglaków. Bliżej nieskonkretyzowany błąd Lesovikka spowodował, że wszyscy jego kompani wraz z najbliższą przyjaciółką, Toa Błyskawic Nikilą, ponieśli śmierć z rąk strasznych jaszczurów. Zostali zdezintegrowani, co uniemożliwiło przywołanie ich do życia z pomocą Czerwonej Gwiazdy. Targany rozpaczą i wyrzutami sumienia Lesovikk powrócił na rodzinną wyspę, gdzie czekało na niego kolejne nieszczęście. Okazało się, że rządzącego jego ojczyzną Turagę dotknęło szaleństwo, w którego następstwie odesłał on całą populację wyspy do Karzani, w tym także Sardę i Idris. Złamany Toa powietrza zaczął wędrować po wszechświecie, szukając nowego sensu życia. Obwinianie się o śmierć towarzyszy i niedolę znajomych Matoran doprowadziło do tego, że Lesovikk uznał się za niegodnego miana Toa. W związku z tym przestał przestrzegać kodeksu bohaterów i był gotów zabijać swoich przeciwników, co dla większości Toa było niedopuszczalne. Wiedząc, że jego przyjaciele zostali wysłani do Mrocznego Królestwa Karzani, próbował przeprowadzić akcję ewakuacyjną dla więzionych tam Matoran. Nie udało mu się jednak ominąć pilnujących wejścia krabów Manas. Nie zdawał sobie też sprawy z tego, że Karzani odsyłał uszkodzonych Matoran na południowy kontynent. W czasie swoich podróży stał się na jakiś czas towarzyszem Toa Giovanna. Wspólnie stoczyli wiele bojów, m.in. uwolnili jedną wyspę od hord Wisoraków. Na swej drodze spotkał również Krakuę, Toa Dźwięku pracującego dla zakonu Matanui. Ten poinformował go o zejściu Karzaniego w głębiny Marinui. Lesovikk po tylu latach poczuł iskrę nadziei na odzyskanie przyjaciół. Postanowił podążyć za tyranem. Mutagen otchłani zmutował go, jak większość istot z głębin potrafił odtąd oddychać pod wodą. Podczas przeczesywania Marinui natknął się na dawnego przyjaciela, Sardę, który jak wielu Matoran z południowego kontynentu trafił do Marinui. Wkrótce przyjaciele zostali zaatakowani przez zmutowanego Karzaniego, z którym Lesovikk stoczył ciężką walkę. Jakkolwiek potrafił sprostać tyranowi, musiał jednak przerwać pojedynek i dać uciec Karzaniemu, kiedy Sarda wypadł z chroniącego go bąbla powietrza. Lesovikk poprzysiągł ścigać dalej Karzaniego i zakończyć siany przez niego terror. Podczas podążania za szalonym tytanem, Toa i Matorani natknęli się także na Idris. Trójka przyjaciół została zjednoczona. Obserwowali następnie, jak Karzani zebrał cięgi w walce z Makutą Teridaxem, przebywającym wówczas w ciele robota Maxilosa. Toa i Matorani osaczyli ostatecznie Karzaniego w podwodnej jaskini. Lesovikk został potraktowany mocą Kanohi Tyrana, Olisi, która zesłała na niego wizję śmierci jego dawnej drużyny.
Toa zdołał w niej uratować towarzyszy, ale szybko zdał sobie sprawę, że nie była to prawdziwa rzeczywistość i przypomniawszy sobie prawdziwe losy Toa Kordak, zdołał się wyzwolić z widziadła, a Karzahni został wmanewrowany w zostawioną wcześniej pułapkę. Lesovikk nie rozprawił się jednak z tyranem, gdyż ten został odesłany przez Botarana Daxię. Dawny lider Toa Kordak mógł oddać się innym zajęciom. Razem ze starymi przyjaciółmi przystąpił do polowania na zbiegów z otchłani. Później Lesovikk dowiedział się o istnieniu zakonu Mata Nui i wspomagał go w wojnie z bractwem Makuta. Po ostatecznej klęsce Teridaxa i scaleniu Spherus Magna, bohater z większością mieszkańców wszechświata Matoran przeniósł się na odrodzoną planetę, gdzie jego mutacja została cofnięta, dzięki czemu znów mógł normalnie oddychać na lądzie. Jego dalsze losy są nieznane, choć biorąc pod uwagę jego silne poczucie obowiązku, można chyba zasugerować, że dołączył on do reszty połączonych sił Toa i Glatorian ochraniających świeżo powstałe Spherus Magna. Trauma została zaleczona. Słowo na temat umiejętności bohatera. Jak każdy Toa powietrza, Lesovikk potrafił manipulować swoim żywiołem, tworzyć mini tornada i cyklony. Do przewodzenia żywiołu służył mu powietrzny miecz. Posługiwał się też wielką Kanohi Faxon, pozwalającą na kopiowanie umiejętności napotkanych Rahi, dokładnie taką samą, która posiadała Toa Mari Hali. Dodatkowym wyposażeniem Lesovika stał się również charakterystyczny pojazd, morskie sanie, wbrew swojej nazwie nadające się do wykorzystania zarówno pod wodą, jak i jako pojazd latający. Służyły Toa do szybkiego przemieszczania się oraz ataku, zostały bowiem wyposażone w miotacz Kordak. To by było tyle na temat tej smutnej postaci. Dajcie znać, czy kolejna porcja Bąkloloru się Wam spodobała. Chętnie posłucham sugestii na temat kolejnych odcinków. Zachęcam do wpadania na mojego Instagrama oraz Discorda, linki jak zwykle w opisie. No i do usłyszenia.